Witajcie, z tej strony Piotr, a to jest 17. gameplay z gry LEGO City Undercover. No jeszcze gry mi się... Ciągle mi się mylą trochę czasami. Jak sami widzicie, właśnie kontynuuję tryb fabularny. Co w ostatnim odcinku było trochę... Ostatni odcinek poprzedni to mi się zawiesiło nagrywanie, więc no ale zaczynam jak zaczynam, więc dobra. Tutaj to są jakieś, tutaj mogę podrać jakieś kwiaty. No takie kwiatki, kwiatki, kwiatami, dobra. No to już jest co innego. To zaraz tam wejdę na górę, tylko jeszcze tutaj podleję jedną doniczkę. A i tu jakiś coś jest, dobra. Bo klocki mi się przydają oczywiście, się przydadzą. Tu też, dobra. Więc bez zbędnego przedłużania idę na górę. W ostatnim odcinku było wspomniane, że no, że może przypomnę, czyli dzisiejsza jakby misja polega na tym, że muszę po pierwsze, znaczy Chase musi po pierwsze wejść do tamtego właśnie muzeum, z którego właśnie ten, żebym mogłem spaść, dobra, z którego właśnie musi jakby ukraść tak jakby szkielet dinozaura, coś w tym stylu. Znaczy, nie wiem, szkielet czy... Dobra, nieważne, w tej dzisiejszej misji wam powiem konkretnie, o co w tym chodzi. Dobra, tutaj muszę znaleźć zielony kolor, więc od razu się zamienię na tego rabusia i od razu zamienię fioletowy na zielony, dobra. No to otwieram drzwi i idę na górę, bo to jest oczywiście winda. Dobra. Więc tak, w sumie nie będę naokoło chodzić, bo to tylko strata czasu, więc nic tam naokoło, tylko same monety są, no to dobra, tam się nie opłaci tam iść, tylko strata czasu i tyle, dobra. Więc tutaj jakieś te trampoliny tutaj <laughs> jakby wyhoduję. Okej, jeszcze tutaj druga.
No to takie trampoliny to trochę takie dziwne są, ale dobra. No więc teraz trochę muszę się nachodzić, tam naskakać, żeby tam wejść. Dobra. Okej. Aj. No i już spadłem. No to jeszcze raz, tylko coś widzę, że coś tutaj jest, ale... Aha, okej. Nieważne, nic tam nie ma. Nic konkretnego, jakiś super klocek czy coś, dobra. No to jeszcze muszę jeszcze raz wejść, no trudno się mówi. No, druga próba nieudana, więc teraz trzecia próba. Trzecia też nieudana, <laughs> no to czwarta. Dobra, spróbuję jakoś tam wejść, tylko tak w miarę... Właśnie... Dobra, jeszcze raz spróbuję, bo czasami to jest, no trudno tam wejść dla niektórych, ale ja tam weszłem za pierwszym razem i to bez problemu, ale teraz jak w czasie nagrywania to trochę dziwne to jest, to może muszę się skupić, nie wiem. Dobra, to tutaj wejdę, okej, dobra. Nie, może... Dobra, to jeszcze ten ostatni... Ojeju, już bym spadł. Dobra. Okej, dobra, no to jeszcze ostatni. Super. Okej, udało mi się wejść, no to tak, co tutaj ciekawego jest? No to jakieś widzę, jakieś trzy wiatraki. Dobra, to monety są, ale dobra, tam nie będę ich zbierać, bo ich już mam dużo. Dużo mam tych monet, dobra, więc tak, muszę tutaj coś zbudować, jakiegoś dużego, powiedzmy, wiatraka, żeby tam w ogóle na górę wejść, no bo halo, no innego sposobu to nie widzę. Może jakiś inny sposób był w postaci jakiejś windy czy coś, ale twórcy jak twórcy wymyślają trochę tak bardzo ciekawie, a nie obojętnie jak żeby było tam wejść i już, no to halo. Trochę muszą urozmaicić i tak właśnie to zrobili w LEGO City Undercover. Dobra, Więc tu już prawie weszłem. Może jeszcze dzisiaj przy okazji zdobędę, odblokuję jakąś postać. Może, nie wiem, nie wiem. Dobra, no to budujemy tu parkour. No, znaczy do wspinania, jak zwał, tak zwał, dobra. No to idę na górę. No i dobra, i tutaj jest taka ciekawa nowość, czyli... A, tu bym mógł na górę wleźć, tylko że potrzebny mi jest astronauta. Dobra, no to... Właśnie... Muszę jakby kurczakiem pofrunąć na dach tego muzeum, no. Ciekawie to się zapowiada, nie powiem, że nie. Dobra, no to lecimy. No ale nawet całe miasto widać. Tak mniej więcej, znaczy nie całe miasto, a kilka dzielnic widać z takiego lotu ptaka. O, już 7 minut odcinka nagrałem? A ja myślałem, że dopiero 4. Dobra, to może co w tym muzeum, to może to raczej skrócę? Ale nie wiem, bo w sumie nie wiem. Dobra, tu monety są, ale i tak oni się generują co jakiś czas, to jakoś mi się nie chce zbierać, bo i tak już mam 3 miliony, no prawie 4 miliony monet, więc no halo. Dobra, tutaj coś jest, to od razu to rozwalę, bo bardziej to klocki, żeby mi się przydali. O, ciekawie by było, jakbym uzbierał tutaj w czasie nagrywania aż ponad 4 miliony klocków, no to byłoby całkiem nieźle. A nawet i rekord, ale w sumie można tyle pozbierać raczej, ale to tylko strata czasu i tylko tyle, dobra. Tutaj pierwszo wejdę na drugą stronę. Dlaczego? Zapytacie się dlaczego, ponieważ tam, jak się nie mylę, jest no właśnie postać, to właśnie ta postać widzicie tam na sąsiednim budynku, ale tutaj też jest postać, więc tam jest, co właśnie przed chwilą mówiłem, to jest inna postać. A tutaj jest właśnie postać, jakiś make, jakiś tam, dobra. No to dzisiaj wykonam to misję z tym muzeum, w tym muzeum. Dobra, tylko... No właśnie, no. No i teraz... Ojeju, dobra.
Dobra, to tak na szybko tam wejdę. Ojeju. Dobra, w sumie tu od razu się zaczepię. Bo chyba... Czekajcie, czekajcie. Zaraz, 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 zaraz. Jak to się... A, dobra, okej. Bo już mi klawisze mi się pomyliły. A, to tylko monety. Ojeju. To niepotrzebnie tam wszedłem i sprawdzam, dobra. No to wezmę tą linę z hakiem. Okej. Dobra. No, jeszcze tu jest ten super klocek. No to go od razu wezmę. Dobra, no to otwieram kraty i wchodzimy do muzeum. No, jeszcze 10 minut odcinka nagram, więc może pewnie też z koło 30 minut odcinka nagram pewnie. Dobra, no będzie kolejna cutscenka. I misja kolejna do wykonania. No, znaczy kontynuacja trybu fabularnego. Okej.
Don't worry about this job, Chase. Consider it payback for how much the gift shop charged for that dinosaur pen when you were 11.
Feathers. Four letters.
Down?
No, across. What?
Okej. Więc właśnie, jak sami widzicie, właśnie przed chwilą właśnie... Ojeju, i kontroler mi się odłączył. Dobra, jak sami właśnie widzieliście przed chwilą, to właśnie było napisane, że muszę ukraść, znaczy Chase musi ukraść tyranozaura z tego muzeum. Dobra, to może tego... <laughs> Dobra, okej, ten już zginął, dobra. O, ktoś do nas dzwoni.
I just called Sheriff Huckleberry, and he told me that he hasn't seen you in hours. Where are you?
A lead came up, Chief, and I think it points straight to Rex.
So, not only have you ignored my orders, you're probably about to take something expensive again. Are you sure this is connected with Fury?
Yes. Vinny's asked me to get the museum's robotic Tyrannosaurus Rex for someone.
It can't just be a coincidence.
That does sound like Fury's style. All right, I'll let you follow this one, McCain. But if it doesn't lead to Fury, then that T-Rex won't be the only extinct thing around here.
Okej. Nie wiem, co ten komisarz tam by gadał do tego Chase'a, ale dobra. Wiem, co jak w tej misji, co to po pierwsze, czego szukać w ogóle, dobra, to w sumie jak się nie mylę, to albo tylko mi się tak wydaje, nie. Nie wiem, dobra. Bo coś mi się ta misja z inną misją mi się pomyliła, nie wiem, dobra, nieważne. To tutaj pierwsze porozwalam, trochę to oczywiście zejdzie, trochę czasu, wiem, ale no klocki mi się przydadzą oczywiście, no już kilka razy to powtarzam, ale no halo, jak będę przechodzić na 100%, to skąd niby mam te klocki, no godzinę, kilka godzin na zbieranie klocków na mieście to no, trochę bez sensu, więc trochę do przesady. Dobra, to potrzebny jest dynamit. No, jeśli ktoś z was się zapyta, co to są za takie coś, tak jakby nie komputery, jakieś takie dziwne takie coś, to są takie, powiedzmy,
This is the largest known silver Lego ingot to ever be found in the Bluebell Mine, discovered by Silas Fletcher when it fell on top of him.
informatory, czy coś w tym stylu. Dobra, tu widzę, że drzwi muszę otworzyć.
It was kindly donated to the museum by his next of kin.
Okej. Dobra, tutaj jest jakaś dźwignia, to ja od razu wezmę, bo tam gdzieś jest potrzebna. Dobra, tylko tutaj jeszcze porozwalam. Aha, okej. To tu może coś porozwalam. A tylko mi się wydaje, czy to jest jakiś obraz musi być, bo taki mi się... A, tam jest to obraz, dobra, okej, to... No, rozwaliłem go, super. A to szafkę... A, nie mogę jej rozwalić, okej, no to biorę to dźwignię i idę tam ją włożyć do czegoś tam, żeby to dźwignię przesunąć, znaczy przełączyć. No, ruch. A, i pewnie jak... Zaraz, tylko pierwszo tutaj jeszcze monety sobie pozbieram. Okej. No, już 15 minut odcinka nagrałem, a dopiero to jest pierwszy etap misji, no halo, no. Dobra, bo mogłem co dostać do tego muzeum to w tamtym odcinku, w poprzednim, ale zawiesiło mi się nagranie i niestety, no, wyszło jak wyszło. Dobra, Gadam, gadam, a tutaj nie mogę tego rozwalić. Dobra. No. Ale rozwalił
Whoa! I can't believe I almost got ran over in a museum.
Dobra. O, klocki, klocki, dobra. Niech ten tutaj... No i tak się... Dobra. Dobra, to idę dalej. Ale dziwny błąd. Dobra, nieważne. I kolejny automacik z dynamitem. No i kupujemy dynamit. Dobra, to go wezmę tam to skałę rozwalić. Tak, tylko lepiej się odsunę, żeby mnie nie rozwaliło. Okej. No i tu jakieś takie dziwne takie klocki, dobra. Ale parowóz? Ojeju. No to rzeczywiście w LEGO City Undercover to się dzieją rzeczy po prostu, no jakby można nazwać rzeczy możliwe i niemożliwe, dobra. Trochę dziwnie to zabrzmiało, ale dobra. Coś to muszę... Jest pewnie jakiś błąd, bo... Zaraz. Tutaj muszę... A jakbym to rozwalił? Okej. Dobra. No i tam pociągnę. Okej. I tutaj jeszcze jakieś części są. No takie samojezdne, powiedzmy, torowe schody, czy coś w tym stylu, dobra. <laughs> Trochę dziwnie to powiedziałem, ale dobra. No to jeszcze muszę tam ten zawór tam przekręcić. Włożyć i przekręcić.
Dobra. No to idziemy na górę. No raczej może i raczej rozdzielę na dwie części, bo to trochę będzie, trochę tu jest dużo do roboty. Dużo tu można pozbierać klocków i w ogóle, a na tym drugim etapie misji to tak samo. Nie tak samo jak na pierwszym, ale tam na pewno więcej. Dobra. Tutaj potrzebna jest jakaś skrzynka. Tu ja widzę, że mogę coś podlać. Elektryka znów za to nie mam. Bo elektryka dostanę przed ostatniej misji, czy coś w tym stylu. Dobra. No to podlewam kwiatki. Kwiatki kwiatami. Dobra. No, jeszcze 3 do podlania. Dobra, coś tu ciekawego jest, bo oczywiście, że jest. Jak nie inaczej. Dobra. Dobra, to tu zamienię znów kolor. Znów na ten zielony. Żeby mógł, nie wiem, powiedzmy być ten żółty czy biały. Dobra. O, nawet czy ciekawe, czy czarny kolor jest, ale dobra. To tutaj... No i wagon się przesunął. Nie wiem, czy to wagon, czy co, ale dobra. Tu widzę, że coś mogę... Że coś, ale nie wiem co, dobra. O, chyba jakiś klucz wyrobić, żeby tutaj ten drzwiczki odblokować i tamtego super klocka wziąć pewnie. I tak myślę, że właśnie raczej tak. Bo oczywiście, że tak. I to jest oczywiście ten duży, za którego dostałam 10 tysięcy klocków i już mam prawie 60 tysięcy. No więc na budowę tego tam czegoś, bo będzie trzeba coś tam zbudować. No to coś tam będzie trzeba zbudować, więc akurat klocki się przydadzą. Dobra, no to gdzie to skrzynkę mam postawić? Okej.
Ojeju. Trochę... Zaraz, wiecie co, bo coś tu się... Dobra, bo coś mi przed chwilą, coś mi postać mi się jakby się zblokowała, ale dobra. No już wpadłem do wody. Dobra, tu coś jest, to od razu to coś wyciągnę. Okej. No i takim czymś mam tego klocka wziąć. Tylko jak nim tym czymś się... A, okej. <laughs> No, trochę taki dziwne coś, ale dobra, teraz muszę to wyciągnąć. Ale dobry chwytak. No, dobra. No, już mam te 60 tysięcy. Dobra, tam coś widzę, że mogę te obrazy rozwalić. No to od razu ich rozwalę. Okej, jeszcze jeden. Dobra. Tam już nie będę iść, bo bez sensu, więc pójdę w sumie. Pójdę...
The dinosaur exhibit? Great. The T-Rex is bound to be in there.
Dobra, to w sumie kwiaty podleję. Dobra. Tutaj widzę, że... Ale rzeczywiście sporo tych monet. O, tu super klocek, super, super. Dobra. A! Zielony w zielony chciałem przefarbować. No, to trochę dziwne, dobra. Coś tu mogę zbudować, widzę. Widzę, że coś tu mogę zbudować, to zaraz to zbuduję. No, już 24 minuty odcinka.
Do I have enough bricks for that super build? I think I might.
No, jeszcze jedyne kwiatki się zostały do podlania. I gdzieś tam pewnie są. Dobra. No to budujemy jakiś żółty coś.
<laughs> I taki to niby wiatrak, okej. Dobra, no to idziemy. Pójdę na ten statek. Nie wiem, czy to statek, czy... No raczej chyba statek, dobra. To idę na górę. Tylko ciekawe, czy tu coś jest. Jakbym to wystrzelił. Aha. Odkryłem pojazd, znaczy zdobyłem pojazd jakiś przodek. No okej. Zawsze coś. Dobra, tu jeszcze ostatnie kwiatki do podlania. Jeszcze obraz tutaj jest, to zaraz go rozwalę. No i odznakę zdobyłem. Część odznaki. Dobra. To nic ciekawego nie ma. Tu też nie. O, już bym spadł, no. Dobra. To idziemy na drugą stronę. Okej. Tylko zanim tam, to pójdę tutaj. To widzę, że tu nic ciekawego nie ma. No to idę tutaj na dół. Dobra. Dobra, i co tu ciekawego jest? No oczywiście, że... Aha. A, dobra, okej, okej. Dobra, tutaj widzę, że jest portal do teleportacji, do teleportowania się, dobra, okej. No to się teleportuję gdzieś na drugą stronę, znaczy. Dobra. Tu jest oczywiście dźwignia, żeby otworzyć to coś. Tu oczywiście, żeby otworzyć skrapę, no to muszę te coś. Dobra. Ja od razu to zamienię. Tym razem na jakiś czerwony czy różowy, dobra, nieważne. No to idziemy dalej.
O, to tu jest zdecydowanie tylko tych pierwsze się pozbędę. I to będzie koniec tego odcinka, więc jeśli... No, dalszą część misji będę wykonywać oczywiście w następnym odcinku, bo już prawie jest, zbliża się no już prawie nagrałem 28 minut odcinka, więc jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę, zasubskrybuj też mój kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków z gry LEGO City Undercover. Więc oczywiście dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym oczywiście będę kontynuować tą misję, więc do zobaczenia. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!